Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dziś już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna, a była taka bogata, że sypiała na pięciu piernatach. Otulała się w kołdry puchowe i trzy jaśki wkładała pod głowę. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy, a do tego dwie córki, brzydule, które kochała czule, i pasierbicę, sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę, taką, co to brudzi i smoli. Dwie córki, brzydule, do woli wylegują się i lenią, a macocha sierotkę pogania.
Kopciuszku, bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostrom i rób tak, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie, napal, napal w piecu, wymieć sadzę, a spiesz się, ja ci radzę. Nanieś mi drew ze dworu, garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę.
A moje córeczki są wątłe. Szkoda im każdego paluszka.
Ruszaj się, to robota w sam raz dla Kopciuszka.
Stąd poszło, że sierotkę przezwano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem. Szorowała, harowała, przy pracy tak sobie cichutko śpiewała.
A macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
Czemu moja córeczka jest w wąsach? Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lustro się we mnie natrząsa, nie pomogą mi koronki i króle. Gdy wydałaś, matko, na świat brzydulę, piegowatą i zezowatą, i już nic nie poradzisz na to.
A ty czemuś, córeńko, taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa?
Mam ja, matko, zgryzoty nieustanną, żem brzydka i że zostanę starą panną. Ja bym chętnie wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam w nich po prostu jak ta kukła. Nos perkaty, pod nosem puszek. Nie chcę być brzydsza niż Kopciuszek.
To nieprawda, buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z takim kocmąchem Kopciuszkiem. Ja już po prostu głowę tracę. Wymyślam dla Kopciuszka coraz to nowe prace. Teraz jeszcze schowam mydło. Niech wygląda jak straszydło. W popiół nasypię grochu i niech go wybiera po trochu. A gdy usmoli się ohydnie, wtedy już na pewno zbrzydnie. Czy słyszycie, Kasieńko, Haneczko? Trąby grają gdzieś niedaleczko. Może z lasu wracają myśliwi. Hej, Kopciuszku, no, ruszaj się, żywiej, otwórz okna. Nie tak, jeszcze szerzej. Może jadą na turniej rycerze. Patrzcie, już widać godła królewskie. Na różowym tle lilie niebieskie. Tak, to herold. No, dość już smutnych minek, dość narzekań. Lecimy na rynek. Przypudrujcie noski curuchny. A ty, Kopciuszku, wracaj do kuchni.
Mamo, mamo, gdzie rękawiczki?
Mamo, wolniej, bo pogubię trzewiczki.
Ciszej, posłuchajmy, co herold obwieszcza.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie. Niech każdy nadstawi ucha i niech każdy uważnie słucha. Król jegomość wielce wzruszony ogłasza na wszelkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna, królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia pierwszego czerwca w pałacu bal się odbędzie i król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje, a którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy.
Niech żyje królewicz młody.
Spieszcie się, piękne panny, Telimeny, Agnieszki, Marianny, Klementyny, Iwonki. Bierzcie jedwab, koronki, sprawiajcie nowe szaty. Ślicznotka czy brzydula, pójdzie na bal do króla.
Mamo, chcę być na balu.
Chcę w złocistym szalu.
Kup dla nas jedwab cienki.
Spraw nam nowe sukienki.
Ech wy, córeczki głupie, wszystko wam w mieście wykupię i wam dodać urody.
Lody, sprzedaję lody.
Kopciuszku, do roboty!
Zawij mi papiloty.
Kopciuszku, patrz brudasie, jest plama na atłasie.
Przynieś moje pończoszki.
Daj mi chusteczkę w groszki.
Już niosę, daję, lecę.
Kopciuszku, zapal świecę. Oj, ciężki mój los wdowi. Cóż to za niedołęga?
Mamo, jestem gotowa.
Wyglądasz jak królowa. Każdemu serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie.
A ja? Co powiesz, mamo?
Ty wyglądasz tak samo. Napatrzeć się nie mogę. Królewicz się zakocha. No, ale czas już w drogę.
Pojechała macocha, siostry się wystroiły, a ja nie mam już siły. Muszę wciąż jak te cmoch wybierać wyrok z popiołu. Smutny jest los Kopciuszka. Czy ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie.
To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie tu jeszcze. Jestem stara, lecz byłam młoda i młodości mi twojej szkoda. Nie masz matki, masz złą macochę, o tym wszyscy słyszą trochę. Chcę spełnić twoje marzenie, pożyczę ci moje stroje, złoty szal i złoty pierścień, rękawiczki złotego atłasu, pojedziesz do króla na bal. Śpiesz się, dziecko, i nie trać czasu, masz tu mydło pachnące, kto się nie umyje, jest jaśniejszy niż słońce. Śpiesz się, dziecko, będziesz czysta i gładka, nie zostanie śladu z kopciuszka.
Chyba się, pani nie jest sąsiadką, pani jest dobrą wróżką?
Wróżka musi być młoda, a jestem stara i siwa. Zmywaj szybko popiół i sadzę i rób tak, jak ci radzę.
Zasmuruję ci teraz staniczek, nie zapomnij wziąć też rękawiczek.
Ach, jak pięknie, jak pięknie, mój Boże!
I jeszcze pierścień na palec ci włożę, włosy upnę, poprawię suknię.
To sen chyba.
A czas wyjść na rękę, lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musi być spełniony dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko błyśnie, a zostanie niewiele. Brudne łachy i gruch w ogóle, więc powtarzam.
Ach, nie ma po co. Wiem, że wrócić masz przed północą. Dzięki, dzięki, jestem taka szczęśliwa.
Nie śpiesz się, bo patrzę z daleka.
Jego królewska mość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Każda z młodych dziewoi ma skłonić się jak przystoi. Do której królewicz wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja się zniży doń. I niech w krótkim słowie o sobie mu opowie. Proszę więc wszystkie damy iść za mną. Zaczynamy.
Spójrz, mamo, wchodzi przy schodach jakaś księżniczka młoda.
A to co? Co za piękność, jakie ma ręce, szyję!
Blask jaki od niej bije.
Księżniczka czy królewna?
Królewna, jestem pewna. No bo...
No co, Kasieńko?
Jak ona stąpa miękko, jak lekko, daje słowo.
Ciszej, bo nic nie słyszę.
Królewicz skinął głową. Królewicz się uśmiechnął.
Królewicz patrzy wkoło. Królewicz zmarszczył czoło.
Ciszej, bo nic nie słyszę. Ochmistrz damy przedstawia. Imię każdej wymawia.
Panna Anna, córka złotnika. Hrabianka Klementyna.
Panna Alina, córka dworzanina. Księżniczka Telimena. Córki wdowy panna Hanna i panna Katarzyna, które przybyły z pięknego Knurowa. A oto panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia i pochodzenia.
Jaka ona piękna!
Blask, jaki od niej bije.
Panowie, tak nie można.
Niech się panie nie tłoczą.
Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz ponownie zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że w pannie bezimiennej poznałem Kopciuszka. A królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i dwornie się skłonił. I wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło blade i zamiast mówić, taką zaśpiewała balladę.
Nieprawda, ballada kłamie. Pozwól, że podam ci ramię. Choćbyś była sierotą biedną, z tobą tańczyć chcę, z tobą jedną.
Królewicz tańczy to wprost nie do wiary, nie ma chyba wdzięczniejszej pary.
Wszyscy tańczyć przestali, oni dwoje na sali.
Jesteś piękna i lekka i zwiewna, jak z bajki wyśniona królewna.
Królewiczu, to tylko złudzenie.
Nie złudzenie, lecz olśnienie, uczuć swych już nie odmienię. Za twe serce dziewczęce wszystko dam i poświęcę. Ciebie mieć pragnę za żonę, na twe skronie włożę koronę.
Królewiczu, to szczęście i zaszczyt, każda panna się na to połaszczy, ale muszę już wracać do miasta, bo już północ bije, dwunasta, nie ma chwili do stracenia. Królewiczu, do widzenia, wypuść mądrą ze swojej dłoni.
Nie uciekaj, zaczekaj, dworzanie, zatrzymajcie ją, a kto ją dogoni, złotej pierścień nie dostanie.
Prędzej, prędzej!
Rozsuńcie się, panie!
Lećmy tędy!
Już zbiegła po schodach. Znikła.
Nie ma jej.
A to szkoda.
Pantofelek zgubiłem po schodach.
Pantofelek.
Zgubiła.
Zgubiła.
To sprawa nader zawiła, bo książę z rozpaczy się miota.
Posłuchajmy, co Herold obwieszcza.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie. A gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy. Do pałacu ją sprowadzić należy.
Gdy ta wieść się rozeszła po mieście, panien chyba ze dwieście czekało. Proszę mi wierzyć, by złoty pantofelek przymierzyć. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy do ulicy, chodzili od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu, szukali, gdzie ta nóżka niewielka, która do złotego pasuje pantofelka. Przyszli wreszcie do mieszkania macochy, a córeczki dwie w jedwabne pończochy stopy swoje przystroiły i złoty pantofelek pchają z całej siły.
Lecz na nic to się nie zdało, bo wybranka królewicza miała stópkę bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej. Przy kuchni się zatrzymali, a macocha się złości, aż jej oczy migocą, nie chce przepuścić gości.
Chodzić tam nie ma po co. Jest tam domowa służka. Nosi miano Kopciuszka.
Czy to służka? Czy to służka, czy szlachcianka bez skazy? My spełniamy królewskie rozkazy. Musimy wejść do służki, przymierzyć pantofelek do nóżki. Pokaż, miła panienko, czy masz stopę maleńką.
Ja mam, panowie, sierotka, gdzie ten mój pantofelek ze złota?
Nie możemy ci, panienko, wierzyć. Musimy pantofelek przymierzyć. A to ci niespodzianka. Pantofelek leży jak ulała. Pójdziesz z nami, panienko, do króla.
Mamo, ja się chyba zabiję.
Mamo, ja tego nie przeżyję.
Świat się kończy. Daję słowo. Nasz Kopciuszek zostanie królową.
Jego królewska mość wszem i wobec obwieszcza, tym z bliska i tym z daleka.
Pan otwórz się streszcza, bo ślubny orszak już czeka.
Dobrze, powiem więc krótko. Nadszedł kres wszystkim smutkom. Jesteśmy uszczęśliwieni, że nasz królewicz się żeni. Królewicz wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza na ucztę.
Pobłogosław mnie pani matko, bo za chwilę już będę mężatką. Nie gniewajcie się na mnie, siostrzyczki, podaruję wam złote trzewiczki i z obu was uszyję królewskie ochmistrzynie.
Śpiesz się, śpiesz, mój kwiatuszku, nie ma czasu niestety. Trzeba zamknąć drzwi od karety i w ten sposób zakończyć bajkę o Kopciuszku.
Młoda para niech żyje!
I jeszcze.